Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam troszkę powiedzieć o koniczynie, którą udało mi się nazrywać, co prawda nie u siebie, ale w Krakowie na takiej łące przy strzelnicy akurat skorzystałam, jak byłam z rodzinką. Wzięłam ją do domu do, do wody i właśnie będziemy sobie ją teraz omawiać. Tak więc koniczyna czerwona łąkowa to bardzo popularne zioło. Spotkacie je na wielu łąkach. U mnie niestety nie rośnie. Tak więc ucieszyłam się, kiedy znalazłam je w Krakowie. Patrzcie, jakie ma piękne, duże kwiatostany. I ona nazywana jest ziołem typowo kobiecym. Może stanowić ciekawy i znacznie bezpieczniejszy odpowiednik dla leczenia hormonalnego. W celach leczniczych i kosmetologii stosuje się głównie te kwiatuszki. Mają one bardzo bogaty skład, bo są bogate w witaminy A, B, C, E i P, a także w różne mikroelementy typu wapń, potas, magnez, żelazo, selen, chrom, fosfor i selen. Również czerwona koniczyna zawiera antocyjany i fenolokwasy, a także olejki eteryczne i garbniki karotenu. A w medycynie zasłynęła dzięki obecności izoflawonoidów, czyli substancji o właściwościach podobnych do naszych hormonów żeńskich, estrogenów. To czyni z nich główną broń kobiet w walce, na przykład właśnie z menopauzą. A także, uwaga, sposób na domowe powiększanie piersi. Nie wiem, tego jeszcze nie próbowałam, ale <laughs> widzicie, wa- warto spróbować, nie? Warto zanotować. Bardzo często wykorzystywana jest właśnie jednak w celu leczenia objawów menopauzy, bo zawarte w niej te izoflawony działają podobnie jak żeńskie hormony płciowe, ale nie mają równie intensywnego wpływu na organizm kobiet. A więc terapia nimi nie jest równie ryzykowna, co terapia estrogenami. I roślina ta zmniejsza uderzenia gorąca, na przykład dla mojej mamy zbawienna. Muszę jej powiedzieć, żeby sobie dużo, dużo suszyła takiej herbatki. Zmniejsza nadmierną potliwość, zapewnia lepszy sen i mniejszą nerwowość. O, to też dla mojej mamy. I dla wielu, wielu z nas. Po, polepsza nastrój, koncentrację.
Zmniejsza bóle stawów i głowy. To z kolei dla mojego mężusia. <laughs> Zapewnia lepszą pracę serca, przywraca odpowiednie nawilżenie i chroni przed spadkiem libido. Również badania wykazały, że zawarte w niej składniki mają działanie przeciwnowotworowe, a dzięki właściwościom wykrztuśnym i rozkurczowym.
Mama, Lulu miauczy.
Poczekaj, Zosieńko. Poczekaj, kochanie, dobra? Czerwona koniczyna wykorzystywana jest właśnie w chorobach dróg oddechowych, w zapaleniu oskrzeli i płuc. Dodatkowo ma także właściwości przeciwzapalne, co sprawia, że jest wykorzystywana w dnie moczanowej i artretyzmie. Wpływie, wpływa również pozytywnie na trawienie, pobudzając wątrobę i pęcherzyk żółciowy. Napar z takiej czerwonej koniczyny zaostrza apetyt i łagodzi zaparcia, a także wpływa moczopędnie. I jak wykonać sobie taki napar? Jest to bardzo proste. Zbieramy sobie taką koniczynkę, suszymy ją. Oczywiście nie na słoneczku, tylko gdzieś, gdzie jest ciepło, ale nie ma bezpośrednich, bezpośredniego wpływu promieni słonecznych.
Mama, a nie nagraj.
Misiu, poczekaj chwilkę. Nie, nie, <laughs> poczekaj chwilę. I jedną łyżkę suszu zalewamy jedną szklanką wrzącej wody. Taką miksturę odstawiamy na trzydzieści albo czterdzieści minut i przecedzamy.
Same. Same.
Taki napój możemy spożywać dwa razy dziennie. No i taką herbatkę polecam się, poleca się kobietom, które skończyły czterdziesty rok życia, właśnie ze względu na te zbliżające się objawy menopauzy. Ale y, czerwona koniczyna nie może być stosowana przez osoby, które są w ciąży y, oraz y, takie, które mają zaburzoną gospodarkę hormonalną. Y, I nie powinno się jej łączyć z lekami rozrzedzającymi krew, bo sama w sobie może ograniczać krzepliwość krwi. Zbierajcie koniczynkę na zdrowie. Prawda, Zosiu?
Mhm.
<laughs> Zbierałaś z mamusią?
Tak.
Kocham cię. Miłego dnia.